No witam kochani. Jak już pewnie część z Was wie, byłam zmuszona usunąć wszystkie audiobooki książek Michaela Newtona. Bardzo jest mi przykro i bardzo za to przepraszam. Nie zdawałam sobie sprawy, że istnieje coś takiego jak prawa autorskie w tym kontekście, w sensie czytania książki na głos, nagrania jej i upublicznienia bez um, zarobków. Wiadomo, oczywiście, chodzi o te książki, um, do których czytania oczywiście bardzo serdecznie zachęcam, mimo wszystko. Kupiłam te książki, ponieważ interesuję się tym, tymi tematami. Dzięki Bogu misja, którą nagrałam um, dwa lata wcześniej, dostałam zgodę pisemną autora, a raczej Tomasz Hałko, który tłumaczył tą książkę na język polski. No, w tym przypadku jednak tak się nie udało. Dostałam wczoraj maila e, od YouTube'a, że usunął dziesięć moich filmików e, z Wędrówki Dusz. Nie wiem dlaczego dostałam za nie aż dwa strajki, czyli e, ostrzeżenia o naruszeniu praw autorskich. E, Ponieważ tych filmików jest znacznie więcej, ponad, ponad trzydzieści, około czterdzieści w zasadzie. Trochę się przestraszyłam, więc wszystkie um, te audiobooki przekształciłam jako niepubliczne, ale wiedziałam, że to i tak nie pomoże. W międzyczasie napisałam do wydawnictwa, bo miałam taką możliwość, ale mm, nie jest to dla mnie do końca zrozumiałe, ale po prostu nie jestem w tym temacie praw autorskich, nie rozumiem tego totalnie. W każdym bądź razie poprosiłam o, przeprosiłam oczywiście i, i poprosiłam o wycofanie wniosku. Myślałam, że chodzi tylko i wyłącznie o wykorzystanie wizerunku okładki książki, um, więc poprosiłam o wycofanie i, i um, zapewniłam, że usunę tą miniaturkę. Dostałam odpowiedź typu, cytuję: Nagranie tego tytułu i jego upublicznienie jest złamaniem praw autorskich. Nie dysponuje Pani prawami do nagrania i upubliczniania tych treści. Bardzo proszę zapoznać się z ustawą o prawach autorskich. Jednocześnie zwracam się z prośbą o szybkie usunięcie pozostałych rozdziałów wszystkich naszych książek upublicznionych na Pani kanale. Jeśli ja je zgłoszę, a w przypadku braku działań z Pani strony tak będzie, YouTube automatycznie usunie Pani konto. Dotyczy to również materiałów niepublicznych. Jednocześnie jestem zmuszony poinformować, że w przypadku dalszego łamania naszych praw autorskich kolejne wiadomości otrzyma Pani z naszej kancelarii, a sprawa będzie zgłoszona na policję.
No takie przygody raczej nie są mi potrzebne. E, nie zamierzam zasilać energetycznie tego typu spraw, e, więc <laughs> trochę mnie to kosztowało, ale odpisałam bardzo grzecznie, cytuję. Witam, wszystkie filmy usunęłam. Jak wspomniałam, nie było moją intencją łamanie praw autorskich. Robiłam to z czystej przyjemności, bez zarabiania. Rozumiem, że nie mam co liczyć na Waszą zgodę do nagrywania amatorskich audiobooków. Szczerze, sądziłam, że prędzej otrzymam Wasze uznanie niż naganę. Niemniej jednak dziękuję za lekcję. Pozdrawiam. Po czym em, bardzo zabawny pan, nazwijmy go pan W, odpisał. Bardzo dziękuję za usunięcie materiałów. Pozwolę sobie na uwagę prywatną. Jeśli interesuje Panią nagrywanie audiobooków, proszę pomyśleć o karierze lektorki. Rynek audiobooków się rozrasta. Studia nagraniowe szukają osób do nagrania, a jak się Pani zaprze, to i własne studio może kiedyś uruchomi i będzie nagrywać już legalnie na umowach z wydawcami, choć to wymaga inwestycji w sprzęt. Um, taką zabawną wskazówkę otrzymałam od pana W. Oczywiście nie zamierzam ani inwestować w sprzęt, ani otwierać własnego studia nagraniowego. Robiłam to tylko i wyłącznie z czystej przyjemności. Więc raz jeszcze bardzo Was przepraszam. Jest to dla mnie temat kompletnie niezrozumiały. To tak jakby, nie wiem, jadąc pociągiem, nie wolno mi czytać książki, ponieważ ktoś może zajrzeć w treść tej książki, tak zwane upublicznienie, albo, nie wiem, czytając dziecku bajkę na dobranoc, upubliczniam, albo nie daj Boże w przedszkolu, kiedy przedszkolanki czytają dzieciom bajki. E, kompletnie tego nie rozumiem. Nie zarabiałam na tym. Robiłam to z czystej przyjemności i <laughs> jest to dla mnie po prostu e, kompletnie niezrozumiałe. No ale przyznaję się, e, tak, taka sytuacja miejsce miała. Musiałam usunąć wszystkie filmiki. Ym, trochę mnie kosztowało nerwów i cierpliwości. Może nie tyle nerwów, co zachowania cierpliwości, aby przetrawić ten temat, ponieważ mm, czytanie na głos i publikowanie tego na moim kanale sprawiało mi dużo frajdy. Po prostu frajdy. To była dla mnie rozrywka. Jest nadal. Więc um, jeśli ktokolwiek z Was wie, jak obejść to dziwne prawo, um, wiem, że są książki, które nie mają żadnych praw autorskich.
um, które można śmiało upubliczniać, a chcielibyście, żebym je przeczytała, bardzo proszę o podsuwanie pomysłów, o jakiekolwiek wskazówki, ponieważ jestem w tym temacie kompletnie zielona. Nie zamierzam tego drążyć, a mam wiele książek bardzo ciekawych i, i w zasadzie <laughs> nie wiem, um, czy powinnam się za to zabierać. Więc e, jeśli ktoś z Was ma jakiś ciekawy pomysł w tym temacie, to będę bardzo, bardzo wdzięczna. A tymczasem dzięki i mam nadzieję do usłyszenia.